My jako Koła Łowieckie Rejonu Zagłębiowskiego e, współpracujemy z miastami, na terenach których realizujemy gospodarkę łowiecką i naszym celem, naszą misją jest przybliżanie tego łowiectwa, przybliżanie myślistwa mieszkańcom. Dzisiaj mamy mnóstwo atrakcji dla dzieciaków. Przede wszystkim są to konkursy rysunkowe. Dzieciaki rysują swoją przygodę opisującą ich spotkanie z dzikim zwierzem. Najładniejsze rysunki będą wybrane i nagrodzone.
Cześć.
Cześć.
A jak masz na imię?
Kacper.
A co rysujesz?
Eee, dzika ze lisem.
Dzika z lisem.
Tak.
Ja cię kręcę. To już jest wysoka poprzeczka, co?
Tak.
Piękny jeleń. A powiedz mi, czym się żywi jeleń?
Roślinami.
Roślinami, no piękna. A co ma takiego charakterystycznego jeleń?
Rogi.
Rogi. Może rozpoznajesz, jakie to zwierzątka?
Jej.
Jeleń. Jeleń już jest twój. A tu co to?
Ci.
Dzik, piękna sprawa. No. A powiedz mi, a co to jest? No takie długie, tak. A jest to takie zwierzątko gdzieś, które ma coś takiego? A możesz mi pokazać, gdzie to jest? Tak, pięknie, jeleń, super. A mamy tam jeszcze jednego. Zobacz, jest tu taki jeleń? Piękny, co?
Zorganizowaliśmy dzisiaj również wystawę psów ras myśliwskich, gdzie były zaprezentowane w większości psy myśliwych z naszego rejonu. Festyny takie jak festyn dzisiejszy jest, są świetną okazją do tego, żeby zaznajomić społeczeństwo z ideą łowiectwa. Jaki jest cel myśliwych, po co myśliwi w ogóle polują na zwierzynę?
Dbamy o odpowiedni stan populacji na terenach miasta, wokół miast i chcemy to ludziom pokazać. Chcemy zainteresować łowiectwem, chcemy pokazać, że łowiectwo to nie tylko bezmyślne strzelanie do zwierzyny, to cały szereg innych działań zapewniających stabilną populację i populację zwierzyny w dobrej kondycji.